Witajcie na kanale Świat Gryzoni. Y, y, to już jest drugi filmik. Dzisiaj Wam y, nagram rece- recenzję klatki i tak jak mówiłam właśnie w poprzednim filmiku, pierwszym. A więc pierwsze co to pokażę Wam tak klatkę. O, jest ona bardzo duża. E, I teraz Wam powiem wymiary klatki, wyposażenie klatki i tak dalej. E, Wymiary klatki, zacznijmy od wymiarów klatki. Długość ma siedemdziesiąt osiem centymetrów. Chyba chodzi, ogólnie no, chodzi o to, wiadomo. Szerokość ma czterdzieści osiem centymetrów oraz wysokość ma trzydzieści sześć centymetrów. Jest to naprawdę duża klatka, możecie sobie zmierzyć. I wyposażenie klatki jest tak: domek, półeczka, drabinka, miseczki, kołowrotek o średnicy czternaście centymetrów. Yy, niestety czternaście centymetrów jest to bardzo mało, nigdy nie, nie kupujcie, ale to dostajecie w zestawie, więc ogólnie jeżeli macie, a jak nie, to możecie sobie do, yy, kupić sobie lepszy kołowrotek, który jest duży. Ja aktualnie mam go, bo jeszcze, yy, właśnie bo będziemy zamawiać kołowrotek i więc no, na razie i tak chomik się właśnie na tym yy, nie kręci, bo no jest to za małe i będziemy kupować o średnicy dwadzieścia centymetrów minimum. A więc i, u mnie wygląda to tak, że tu jest butelka i znaczy poidełko, rurka, miseczka i to są u góry takie rzeczy dostaliśmy. Domek właśnie jest plastikowy, więc też sobie kupcie. I tak, co, wy, co jeszcze jest w, w klatce, w wyposażeniu klatki? O, już Wam pokazuję. A więc klatka zawiera takie uchwyty. Większość, no raczej no klatki takie mają. Zawiera takie wielkie uchwyty i klatka jest beżowo-czarna. Można sobie też wziąć kolor czarny. Z drugiej strony jest to samo. Nie ma, i jak widzicie, jest tylko to pozi-, jest to tylko są te szczebelki poziomo i nie ma pionowo, dlatego trzeba jakiś haczyk na poidełko sobie ustawić. I więc w takim razie to jak ja to otwieram? To jest pytanie. Ja otwieram to górą. I to nie jest taki zwykły zaczep jak w poprzedniej klatce. Już Wam pokażę. Poprzed-, y, wczoraj przyszła właśnie paczka moja, dla mnie ta duża klatka, co Wam pokazywałam. A to jest ta stara klatka. I tu, jak widzicie, ma taki zaczep normalny. Większość klatek tak ma. I to jednak jest zła klatka. Nie polecam jej.
Ale no, więc najgorzej nie jest, ale no nie polecam. I jak widzicie, otwieram od góry. Jak się to robi, już Wam pokazuję. Jest tu tak, jest tu taki jakby za, taki, tak, jakby to wam powiedzieć, taki, taki plastik i go tylko trzeba przykr- przekręcić w tą stronę. Tak dokładnie trzeba, żeby nic tu nie wystawało. I teraz y, można otwierać. Ale znaczy jeszcze trzeba drugi i wtedy można otwierać, ponieważ są, są dwa takie zaczepy. I właśnie to całe się otwiera. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Wygląda to w ten sposób. I tu nawet jest bardzo wygodne, ponieważ można wziąć kołowrotek i tak dalej. I nawet czas, nie wiem, jeszcze nie próbowałam, ale mi się wydaje, że nawet można tu, tutaj wsypać mniej więcej na środek trociny. I teraz właśnie przekręcam. Bardzo polecam tą klatkę, ponieważ jest bardzo duża, zawiera elementy. Co prawda nie są najlepsze elementy, ale zawiera miseczkę i jest pięterko jedno. I jest to bardzo wysoka kuweta. Można tutaj dać bardzo dużo ściółki. Co prawda, znaczy szczególnie dla chomika karło, dla karło, karłowatych chomików, czyli tak jak dla mojego. I bardzo Wam polecam właśnie tą klatkę. W tej klatce możecie bardzo dużo rzeczy tu zmieścić. Jest to ogromna klatka, więc naprawdę polecam. Jeszcze macie pięterko, tak jak mówię, więc jeszcze na pięterku możecie coś dać. Jeżeli macie dużo ściółki, to yy, mi się wydaje, że chyba tak będzie dobrze, ponieważ możecie wtedy dać drabinkę yy, chyba trochę niżej. Nie, nie jestem w stanie tego do, dokładnie powiedzieć, ale przynajmniej mój chomik jest już trochę starszy i też powiem Wam, że trochę duże są tylko tu odstępy na tej drabince, ponieważ chomik na przykład mój się ślizga, więc jak będziecie mieć więcej ściółek, to wtedy możecie dać. Ponieważ ja akurat bardzo mało wsypałam, yy, za, bo to z, za pierwszym razem właśnie wsypałam mało, ponieważ, ale i tak chyba będę wsypywać na razie mało, ponieważ to jest stary chomik i już on w ogóle nie kopie trocin, kiedyś mu dam więcej i nie kopie tak trocin, więc czekam na nowego chomika mniejszego i, i wtedy właśnie może się sprawdzi. Kołowrotek ma oczywiście z tyłu E, tak, tak, takie coś do zamontowania z plastiku i z boku tak wygląda. O tak. Kolor i, i ostatnia rzecz to jest, kolory są bardzo, e, e, bardzo są e, dobrane i jeżeli chcecie taką klatkę kupić, to bardzo polecam. Kosztuje ona sto dziewięćdziesiąt pięć złotych z dostawą e, dwieście sześć złotych. Aktualnie jest dziesięć sztuk i się naz-, i możecie i, i się nazywa klatka z kuwetą Inter-zoo Zo, G dwieście dziesięć trzydzieści sześć kat siedemdziesiąt osiem kat czterdzieści osiem centymetrów, więc jeszcze Wam oczywiście dam y, nazwę w opisie i już jeszcze Wam powiem, jak możecie inaczej wpisać. Możecie również wpisać y, na Allegro, bo ja to zamawiałam z Allegro. Y, duża, duża klatka dla chomika, Bob, drewno siedemdziesiąt osiem kat czterdzieści osiem kat trzydzieści sześć centymetrów. I to jest od W H U, podłoga Tukan. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się przydało to lub spodobał się filmik. To co, do zobaczenia, papatki.